Dzień dobry, klaso piąta. Pora na kolejną zdalną lekcję języka angielskiego. Będziecie mogli sobie odtworzyć tę lekcję z YouTube'a na spokojnie i w dowolnej chwili, tak jak dotychczas. Mam nadzieję, że wszyscy zdrowi, ja też, także zaczynajmy. Ostatnio poznaliśmy odmianę czasownika być przez osoby w czasie przeszłym. Był to czas past simple i wtedy, gdy używamy tego czasu z czasownikiem być, być przybiera dwie formy, was albo were. I dziś będziemy kontynuować ten temat, żeby po prostu jeszcze lepiej zapamiętać, kiedy używamy jednej formy, a kiedy drugiej, kiedy was, a kiedy were. Oto cele, jakie przygotowałem dla, dla Was na dzisiejszą lekcję. Pierwszy, przypomnimy sobie odmianę czasownika być przez osoby w czasie przeszłym, past simple. Drugi cel, będziemy ćwiczyć użycie tej odmiany w zdaniach. I trzeci cel, będziemy ćwiczyć umiejętność słuchania ze zrozumieniem. Po prostu e, włączymy sobie e, za kilka minut nagranie z dużą liczbą zdań, e, w których będzie pojawiało się was oraz were. A na początek zajmiemy się odmianą czasownika być w czasie przeszłym past simple. I słuchajcie, to jest tabelka, którą już znacie z poprzedniej lekcji i ja to e, zsumowałem e, w sensie tę odmianę e, w twierdzenia, w przeczenia i w pytania. To, co jest na żółtym polu, e, to osoba ja, on, ona, ono. I te osoby dzielą ten sam kolor, gdyż łączą się te osoby z tą samą formą czasownika być w czasie przeszłym, czyli was. Natomiast na biało mamy osoby you, we, znowu you oraz they, czyli ty, my, wy, oni. I te osoby łączą się z tą samą formą czasownika być, czyli were. I teraz sobie to przeczytamy. Najpierw twierdzenia, później przeczenia, a później pytania, żeby sobie odświeżyć naszą, e, nasze wiadomości z poprzedniej lekcji. I was, czyli ja byłem. You were, ty byłeś. He was, on był. She was, ona była. It was, to było albo ono było. We were, my byliśmy. You were, wy byliście. They were, oni był, byli albo one były. Natomiast e, jeśli chodzi o przeczenia, to wystarczy nam dodać cząstkę not.
I jeśli chcemy, możemy skracać was z not i wyjdzie nam wasn't. To samo możemy skracać were ze słowem not i wyjdzie nam weren't. Słowo not oznacza nie. I wasn't, ja nie byłem. You weren't, ty nie byłeś. He wasn't, on nie był. She wasn't, ona nie była. It wasn't, to nie było albo ono nie było. We weren't, my nie byliśmy. You weren't, wy nie byliście. They weren't, oni, one nie były, nie byli. No i pytania tworzy się bardzo prosto, bo wystarczy zamienić miejscami e, względem twierdzeń wyrazy. I było pierwsze, to teraz jest drugie, czyli e, zwróćcie uwagę, że to, co było pierwsze, jest drugie, a to, co było drugie, jest pierwsze. Zamieniamy kolejność i to w przypadku wszystkich osób, nie tylko tej pierwszej. Was I, czy ja byłem? Were you, czy ty byłeś? Was he, czy on był? Was she, czy ona była? Was it, czy to było, czy ono było? Were we, czy my byliśmy? Were you, czy wy byliście? Were they, czy oni byli albo czy one były? I jeśli, tak jak słyszeliście, pojawia się was albo were na początku, to prawdopodobnie jest to pytanie i możemy wówczas po polsku to przetłumaczyć jako czy. Tak po prostu. Słuchajcie, przejdźmy dalej zatem. Chciałbym, żebyście teraz otworzyli książkę ćwiczeń, bo dzisiaj skupimy się na ćwiczeniach w naszej książce ćwiczeń i na początek strona pięćdziesiąt trzy, ćwiczenie pierwsze. Polecenie tutaj brzmi: zakreśl właściwe wyrazy. Zakreśl, czyli weź w kółeczko najlepiej. Ja nie będę zakreślał w kółeczko, ja będę to podkreślał, bo mamy zestawy zdań, w których trzeba będzie wybrać jedną opcję, albo was, albo were. I przykład pierwszy wygląda tak. My mother was, were a teacher. Co to znaczy? To znaczy mniej więcej tyle. Moja mama była nauczycielką. Ale tutaj, jak widzicie, nie mamy osoby e, gramatycznej w zdaniu, jest tylko mama. Wobec tego mamę musimy potraktować jako ona. Ona była nauczycielką. I to, co jest w nawiasie, wy musicie tylko pamiętać w głowie. Nie musicie tego zapisywać nigdzie. I dlaczego to zapisaliśmy? Żebyście wiedzieli, której formy użyć, bo she łączy się z was, a nie z were. Dlatego odpowiedź jest taka. Nie przepisujemy she, przepisujemy my mother. My mother was a teacher, czyli moja mama była nauczycielką. Tak wygląda poprawnie wykonane zdanie numer jeden.
Przykład drugi. Tutaj mamy e, osobę gramatyczną, więc nie będziemy musieli tego rozpisywać e, dodatkowo. My byliśmy w supermarkecie. Słuchajcie, we, słowo my, łączy się z were, nie z was. Dlatego zdanie wygląda tak. We were at the supermarket. My byliśmy w supermarkecie. Możemy to też przetłumaczyć jako my byłyśmy, jeśli są to dziewczyny. Albo my byliśmy w supermarkecie. I to jest poprawnie wykonane zdanie numer dwa. We were. Przykład trzeci. The music was albo were beautiful, czyli muzyka była piękna. Słuchajcie, to nie ma, tutaj nie ma osoby gramatycznej. Musimy sobie ją podstawić w nawiasie. I jest to it. It, muzyka była. Ona była, w sensie ta rzecz, bo muzykę musimy tu potraktować jako rzecz. I w związku z tym it. A it łączy się nie z were, tylko z was, bo jest to trzecia osoba liczby pojedynczej. I słuchajcie, w związku z tym e, musimy wybrać was. I tak to wygląda. The music was beautiful, czyli muzyka była piękna. <clears throat> Bo muzykę traktujemy jako it, czyli trzecią osobę liczby pojedynczej. Przykład czwarty. The shops was albo were very busy. To oznacza mniej więcej tyle. Sklepy były bardzo zatłoczone. Sklepy to też nie jest osoba gramatyczna, tylko e, podmiot po prostu w liczbie mnogiej. W związku z tym musimy sobie podstawić w głowie, czy też w nawiasie, osobę gramatyczną, taką, aby pasowała do reszty zdania. I w tym wypadku jest to they. One były bardzo zatłoczone. One w sensie sklepy. E, I słuchajcie, they nie łączy się z was, they łączy się z were. Dlatego tak wygląda odpowiedź. The shops were very busy. Sklepy były bardzo zatłoczone. Bo sklepy to rzeczownik, czy też podmiot w liczbie mnogiej. A w liczbie mnogiej używamy were. Przykład piąty. The children was were in the playground, czyli to oznacza dzieci były na placu zabaw. Dzieci, czyli one. A one po angielsku to jest they. Czyli musimy pamiętać, że dzieci to inaczej one. I jest to słowo they po angielsku, a they łączy się nie z was, tylko z were, bo to znowu jest liczba mnoga. Dlatego zdanie wygląda tak. The children were in the playground. Dzieci były na placu zabaw. I to jest poprawnie wykonane zdanie, bo dzieci to są one, czyli they.
Przykład szósty. I was albo I were in the kitchen. Co to znaczy? Ja byłem, byłam w kuchni. I, tu jest to osoba gramatyczna, więc nie musimy tego zamieniać na nic innego. Po prostu musimy sobie przypomnieć, z czym łączymy I. A I łączymy z was. I dlatego mamy taką odpowiedź. I was in the kitchen, czyli ja byłem w kuchni. Ja byłam w kuchni. Też może tak być przetłumaczone. I łączy się z was. Przykład siódmy. You was albo you were in the library. To oznacza, ty byłeś, byłaś w bibliotece. You to też osoba gramatyczna, więc nie musimy tu podstawiać nic dodatkowego, w sensie podmiotu. I musimy sobie tylko przypomnieć, z czym łączymy you. A słowo you łączymy z were, bo tak było w naszej tabelce. I w związku z tym odpowiedź wygląda następująco. You were in the library. Ty byłaś w bibliotece. Albo ty byłaś w bibliotece, bo you łączy się z were. Przykład ósmy, ostatni w tym e, zadaniu. My cat was albo were asleep, czyli mój kot był we śnie, w sensie spał. Mój kot to inaczej on albo ona, bo to może być kotka. Jakby nie patrzeć, często nadajemy e, cechy ludzkie zwierzętom domowym. Czy my byśmy wstawili tutaj he czy, czy she, to nie grałoby roli. Ja wstawiłem it, bo tak się najczęściej e, traktuje zwierzęta po angielsku, e, jeśli chodzi o gramatykę. E, cat to jest inaczej on, a on, e, jeśli chodzi o zwierzęta, to jest it. I it łączy się z was, a nie z were, bo to trzecia osoba liczby pojedynczej. Czyli wychodzi coś takiego. My cat was asleep, czyli mój kot był we śnie, w sensie mój kot spał. I to jest poprawna odpowiedź, bo kot to on, a on łączy się z was. I tak to wygląda. A teraz podobne ćwiczenie, tym razem drugie, na stronie pięćdziesiąt trzy. Będziemy e, posiłkować się tym, co e, zrobiliśmy w zadaniu pierwszym, ćwiczeniu pierwszym, bo tym razem będziemy robić zdania przeczące na podstawie tych zdań, które zrobiliśmy w ćwiczeniu pierwszym. Przeczące zdania to będziemy robić w ten sposób. Jeśli pojawi się was w zdaniu wcześniejszym, to będziemy to zmieniać w wasn't. Jeśli pojawi się were, to będziemy to zmieniać w weren't. I na tym to polega, to zadanie. Słuchajcie, pierwszy przykład z pierwszego ćwiczenia. My mother was a teacher, czyli moja mama była nauczycielką. Musimy zrobić z tego przeczenie.
Czyli zrobić coś takiego. My mother wasn't a teacher, czyli moja mama nie była nauczycielką. Dostawiamy not i możemy skrócić to wtedy do wasn't. Tak to wygląda w przykładzie pierwszym. Przykład drugi. We were at the supermarket, czyli my byliśmy w supermarkecie. Teraz musimy zrobić przeczenie. Czyli robimy coś takiego. We weren't at the supermarket, czyli my nie byliśmy w supermarkecie. Dostawiamy not, skracamy, wychodzi nam weren't. Przykład trzeci. The music was beautiful, czyli muzyka była piękna. A teraz musimy zrobić przeczenie, czyli muzyka nie była piękna. The music wasn't beautiful, czyli muzyka nie była piękna. Dostawiamy not, skracamy, wychodzi nam wasn't. Przykład czwarty. The shops were very busy, czyli sklepy były bardzo zatłoczone. Teraz musimy zrobić przeczenie. Czyli coś takiego. The shops weren't very busy. Sklepy nie były bardzo zatłoczone. Dostawiamy not, skracamy, wychodzi nam weren't. Przykład piąty. The children were in the playground, czyli dzieci były na placu zabaw. Teraz to słowo were musimy zrobić z niego przeczenie. I wychodzi nam the children weren't in the playground. Dzieci nie były na placu zabaw, czyli dostawiamy not, skracamy, wychodzi nam weren't. Przykład szósty. I was in the kitchen. Ja byłem w kuchni. I zrobimy przeczenie. I wasn't in the kitchen, czyli ja nie byłem w kuchni. Not dostawiliśmy do was, skróciliśmy, wychodzi nam wasn't. Przykład siódmy. You were in the library. Ty byłaś w bibliotece. Bardzo prosto zrobimy z tego przeczenie. You weren't in the library, czyli ty nie byłaś w bibliotece. Czyli not. Wystarczyło dostawić, skrócić i wychodzi nam weren't. No i przykład ósmy, ostatni. Mój kot był we śnie, czyli mój kot spał. Musimy zrobić z tego przeczenie, czyli dostawić not, skrócić i wyjdzie nam my cat wasn't asleep, czyli mój kot nie był we śnie, mój kot nie spał. Tak to wygląda. To było dosyć proste ćwiczenie. A teraz ćwiczenie numer trzy. Ostatnie na dziś, ale już bardziej wymagające, bo to ćwiczenie e, będzie zawierało nagranie, nad którym będziemy musieli się skupić. E, I słuchajcie. Polecenie tutaj brzmi: posłuchaj nagrania. Nagranie zaraz sobie puścimy. Zdecyduj, czy zdania od jeden do sześciu są prawdziwe, czy fałszywe. True to prawdziwe, false to fałszywe. No i słuchajcie. Tak wyglądają te zdania.
One są po angielsku i zaraz je sobie przeczytamy, a później przetłumaczymy, zanim puścimy nagranie, bo musimy wiedzieć, nad czym się skupić. Pierwsze pytanie. Ruth was at her aunt's house. Prawda albo fałsz? Drugie. Ruth's cousins weren't there, czyli znowu prawda albo fałsz. Eee, <clears throat> o, mamy zamienione cyferki, ale to nic. Słuchajcie, e, czwórka z trójką e, to jest dosyć ciekawe, ale myślę, że to nie zaburzy e, przebiegu e, słuchania. Przeczytajmy czwórkę. Ruth's parents weren't in Manchester. Kolejne. Ahmed was at the cinema. Piąte. The film wasn't interesting. Szóste. Maggie and Rob weren't at the cinema. Teraz przetłumaczymy sobie te zdania. Każde z nich zawiera jakąś formę czasownika być. Po lewej macie y, zdania po angielsku, po prawej po polsku. Ruth to jest imię dziewczynki. Ruth była w domu swojej cioci. Hmm. Prawda albo fałsz? Kuzynów Ruth tam nie było. To jest drugie zdanie. Rodziców Ruth nie było w Manchesterze. To mamy w trzeciej linijce. W czwóreczce mamy Ahmed był w kinie. E, kolejne zdanie. Film nie był interesujący. I ostatnie zdanie. Maggie i Roberta nie było w kinie. I słuchajcie, teraz na kolejnym slajdzie będzie napisane posłuchajmy i jednocześnie włączy się nagranie. Więc zrobimy tak. Najpierw wysłuchamy to nagranie bez żadnych podpowiedzi. Później wrócimy do tych pytań. A jeszcze dodatkowo posłuchamy sobie drugi raz tego nagrania i będziemy śledzić jednocześnie tekst z tego nagrania, żebyśmy łatwiej odpowiedzieli na te zdania. No to słuchajcie, nowy slajd i od razu słuchamy. Zobaczymy, czy się Wam uda odpowiedzieć samodzielnie na jakiekolwiek z tych pytań.
Track twenty-nine.
Hi, Ruth. How was your weekend?
Hi, Ahmed. It was great. I was at my aunt's house yesterday. It was fun. My cousins were there, but my parents weren't there. They were in Manchester. How about you?
I was at the cinema, but the film wasn't very good. It was boring. Maggie and Rob were at the cinema too.
I słuchajcie, to było to nagranie, dosyć krótkie, ale za chwilę, nie wiem, czy udało Wam się odpowiedzieć na którekolwiek z tych pytań, prawda albo fałsz. Natomiast za chwilę wysłuchamy tego nagrania jeszcze raz, ale tym razem już z tekstem. I na następnym slajdzie pojawi się już tekst, ale nie, nie będzie odtwarzane nagranie od razu, bo muszę Was jeszcze trochę doinformować. Po lewej stronie widzicie zapis tej rozmowy i jest to po angielsku. Po prawej stronie macie tłumaczenie po polsku. I teraz słuchajcie, na nowym slajdzie puścimy sobie to nagranie jeszcze raz po angielsku, a później będziemy sobie czytać to po polsku. Więc proponuję, że jak puścimy nagranie, śledźcie tekst po angielsku. I zwróćcie uwagę na te wszystkie kolorowe odmiany czasownika być w czasie przeszłym. Słuchamy.
Track twenty-nine.
Hi, Ruth. How was your weekend?
Hi, Ahmed. It was great. I was at my aunt's house yesterday. It was fun. My cousins were there, but my parents weren't there. They were in Manchester. How about you?
I was at the cinema, but the film wasn't very good. It was boring. Maggie and Rob were at the cinema too.
No i słuchajcie, to było to nagranie. I teraz sobie po, poczytamy po polsku tłumaczenie tego dialogu. Ahmed zaczyna mówiąc: cześć Ruth, jaki był twój weekend? W sensie, jak minął ci weekend? Ruth odpowiada: cześć Ahmed, był świetny. Byłam wczoraj w domu mojej cioci. Było fajnie, moi kuzyni tam byli, ale nie było tam moich rodziców. Oni byli w Manchesterze. A ty? W sensie, jak spędziłeś swój weekend? Ahmed odpowiada: ja byłem w kinie, ale film nie był bardzo dobry. Był nudny. Maggie i Rob też byli w kinie. Maggie i Rob to pewnie wspólni znajomi tej dwójki dzieci. I słuchajcie, te zielone napisy oraz czerwone wskazują nam na odpowiedzi do pytań wcześniejszych. I słuchajcie, dzięki temu, że widzimy to po polsku, łatwiej nam będzie odpowiedzieć na te pytania, do których za chwilę wrócimy. Czyli e, <clears throat> wiemy na pewno, że weekend był świetny u Ruth, e, u Ahmeda niekoniecznie, e, bo film mu się nie podobał. E, rodziców Ruth nie było e, u cioci, ale byli jej kuzyni. E, natomiast z Ahmedem w kinie była Maggie oraz Rob. No i słuchajcie, wróćmy zatem do pytań. Wracamy.
To są te pytania. I słuchajcie, pierwsze. Ruth was at her aunt's house. Ruth była w domu swojej cioci. To jest prawda, bo przed chwilą e, przeczytaliśmy o tym. I po angielsku, i po polsku, i wysłuchaliśmy. Więc tutaj odpowiedź brzmi true. To jest prawda. Drugie. Ruth's cousins weren't there. Kuzynów Ruth tam nie było. No właśnie nie. To rodziców Ruth nie było u cioci. E, kuzyni byli. Więc tutaj mamy false. To jest fałsz. Trzecie. Ruth's parents weren't in Manchester. Czyli rodziców Ruth nie było w Manchesterze. No słuchajcie, to jest takie, taki zabieg, żeby was e, wprowadzić w błąd, bo rodzice Ruth byli w Manchesterze. Ich nie było u cioci. Więc to też jest fałsz. Kolejne zdanie. Ahmed was at the cinema, czyli Ahmed był w kinie. To akurat jest prawda. Sam o tym mówił, zresztą na pewno pamiętacie. The film wasn't interesting, czyli film nie był interesujący. Słuchajcie, to prawda, on to nazwał po prostu słowem boring, czyli nudny. I tutaj mamy true. I ostatnie zdanie. Maggie and Rob weren't at the cinema, czyli Maggie i Roberta nie było w kinie. No, jeśli sobie przypomnicie, to e, ta dwójka dzieci była e, w kinie razem z Ahmedem. Więc tutaj false. To jest, to są poprawne odpowiedzi do tego zadania i chciałbym, żebyście e, no, zrobili to zadanie, jeśli jeszcze tego nie wykonaliście. A jeśli nie wykonaliście, to spróbujcie jeszcze raz e, puścić sobie nagranie, ale jeszcze, ale bez, <laughs> bez odpowiedzi. E, dopiero sprawdźcie na sam koniec tego filmu. No i słuchajcie, na dziś wystarczy, żeby Was już nie męczyć. Następny film zrobimy sobie już niedługo. Zachęcam Was do zaglądania do tabelek w podręczniku. Na stronie osiemdziesiąt trzy macie tabelki, w których są rozpisane odmiany czasownika być, was i were, te formy, z którymi osobami, w jakich sytuacjach. I to samo jest u nas tutaj w filmiku. Mam nadzieję, że z tej lekcji zapamiętacie już lepiej, kiedy używamy was, a kiedy were. Was używamy głównie wtedy, gdy mamy do czynienia z osobą w liczbie pojedynczej w zdaniu, z takimi osobami jak I, czyli ja, he, she, it, on, ona, ono, lub z innymi podmiotami będącymi w liczbie pojedynczej. Were z kolei stosujemy wtedy, gdy mamy osobę ty albo osoby w liczbie mnogiej, my, wy, oni lub podmioty.
w liczbie mnogiej. I słuchajcie, dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że udało nam się zrealizować cele dzisiejszej lekcji. Wracajcie do tego filmu, jeśli tylko uznacie, że musicie. Pozdrawiam i do usłyszenia.